Dzisiaj będzie krótko, konkretnie i bardzo technicznie, czyli jak oddychać w przysiadzie Zerchera, żeby sztanga nie zgniotła Ci przepony i nie odebrała tchu w najgorszym momencie. To jest taki detal, który może kompletnie zmienić komfort ćwiczenia, szczególnie przy dużych ciężarach. I tak, uwaga, ja sam przez długi czas robiłem to źle, ale odkryłem jedną rzecz, która zrobiła ogromną różnicę i właśnie tym chcę się dzisiaj z Tobą podzielić. Cześć, tu Grzesiek z kanału Trenuj dla Zdrowia. Czym jest przysiad Zerchera? Jeśli go nie znasz, to przysiad, w którym trzymasz sztangę w zgięciu łokci z przodu ciała na wysokości przepony. Brzmi dziwnie, może, ale to genialne ćwiczenie na nogi, pośladki, core i górę pleców, a nawet na biceps. Tylko że jest tutaj jeden problem, o którym mało kto mówi. W Zercherze sztanga leży na wysokości przepony, a przy dużych ciężarach potrafi ją wręcz uciskać. Większość osób przysiad robi tak, że u góry nabierają powietrza, schodzą w dół, wracają do góry i dopiero wtedy wypuszczają i ponownie nabierają oddech. I to w sumie ma sens w klasycznych przysiadach, ale w Zercherze ten sposób może sprawić, że nie masz jak oddychać u góry, bo przepona jest dosłownie miażdżona sztangą, przez co czujesz się, jakby ktoś siedział ci na klatce piersiowej, no i jest dość kiepsko. I właśnie tu wchodzi mój <clears throat> mały trik, który zmienia wszystko. Zamiast wymieniać oddech na górze, zrób to po prostu na dole. Schodzisz w dół, zatrzymujesz się na moment i właśnie wtedy wydychasz, nabierasz świeży oddech, stabilizujesz core, no i wracasz do góry z pełną kontrolą. Dzięki temu sztanga nie uciska przepony w momencie wdechu, masz lepszą kontrolę oddechu i większe bezpieczeństwo podczas ruchu. I powiem tak, gdy tylko to zmieniłem, przysiad Zerchera stał się o niebo bardziej komfortowy. Nie czułem się już, jakbym miał zaraz zemdleć albo przerwać serię w połowie, bo nie mogę złapać tchu. I co ciekawe, sam ruch stał się bardziej płynny i stabilny, bo wdech robiony na dole pozwala lepiej ustawić tłocznię brzuszną przed ruchem w górę. No dobrze, a jak to wprowadzić? No oczywiście tak wiecie, na spokojnie, z lekkim ciężarem. Zróbcie kilka powtórzeń i świadomie wymieńcie oddech w dolnej fazie. Zobaczcie, jak reaguje wasze ciało i porównajcie do wcześniejszej techniki. Jeśli poczujecie różnicę, to po prostu dajcie znać w komentarzu. Może dla was to też będzie tak jak dla mnie game changer. No dobrze, dzięki wielkie. Jeśli ten film się Wam przydał, to zostawcie łapkę w górę i suba dla kanału Trenuj dla Zdrowia, bo tych subów, mimo że już jest ponad tysięcy, wciąż nam brakuje i chcielibyśmy więcej i więcej. A jeśli chcielibyście więcej, właśnie więcej, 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 więcej takich tipów, to dajcie znać w komentarzu, co sprawia Wam trudność, a my z Moniką, albo ja sam, albo Monika sama, zrobimy dla Was kolejny film, albo nagramy dla Was kolejny film. No dobrze, dzięki wielkie, Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętajcie, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu.